Ladies and gentlemen, it's the Muppet Show!
Chcę też poprosić pana przewodniczącego, żeby na przyszłość osoby, które zabierały głos na komisjach postronne, żeby nie były dopuszczane ponownie do głosu, bo ja rozumiem, że przyszły tu w celach demagogicznych, nie wiem w jakich, i, i, tak, i w celach obrażania, y, obrażania mnie i nie chciałabym, żeby do takiej sytuacji doszło w przyszłości, tym bardziej, że państwo bardzo zdecydowaną większością głosów uznaliście, że nie ma racji.
Tym bardziej, że nie na wszystkich komisjach był ten pan. U nas na przykład nie.
Ten pan nie ma racji. Zresztą to wynika jasno z dokumentów i ze wszystkich, z toku całej sprawy.
Ja, to ja muszę stanąć w obronie przewodniczącego. Wybra...
Dobrze.
Większo... Nie, większością głosów wybraliśmy swojego przewodniczącego. To jest posiedzenie Rady Miejskiej, a pani burmistrz też jest gościem u nas. I proszę bardzo nie pouczać. Jeżeli nam się pan przewodniczący będzie nie podobał i dużo jakichś wpadek będzie bardzo, to może zmienimy.
Nie. Ja nie pouczam, tylko proszę. Nie, ja nie pouczam, tylko proszę i, i dobrze.
I publicznie tego nie mówić, ponieważ są bardzo ważne rzeczy jak plany gospodarcze, mieszkania, a to można w kuluarach powiedzieć.
Ja proszę, żeby pan przewodniczący nie dopuszczał do obrażania mnie.
Ja dziękuję uprzejmie, zrozumiałem, natomiast uprzejmie informuję, że interpretacja prawa obowiązującego w tym zakresie jest inna niż pani wola. I prawo dopuszcza dopuszczenie strony, jeżeli jest przedmiotem jego obrad. Taka jest demokracja polska, ale to ja nie mam wpływu, co powie zainteresowana strona.
Ale nie do obrażania.
Pan, pani ma prawo wyegzekwować za to, co kto powiedział, jeżeli obraża panią i tak dalej, skorzystać z ochrony prawnej i, i w tym zakresie i, i na procedurę. Natomiast my nie możemy nie dopuszczać ludzi do głosu, jeżeli to jest ich sprawa. Taka jest interpretacja e, ustawy o samorządzie gminy. Proszę o komunikat.
Dobrze, po tej